Cześć, witajcie, z tej strony Marcin. Dzisiaj zapraszam Was na test i recenzję headsetu, jednego z najnowszych headsetów od firmy Tracer, czyli Tracer Hydra 7.1. Słuchawki w dobrej cenie, ponieważ nie kosztują fortuny, z tego co pamiętam około stówki, może nawet troszkę mniej. Dokładne ceny macie w opisie filmu, więc możecie w każdej chwili sprawdzić, czy to się zmieniło, czy na przykład jakaś promocja jest. Natomiast słuchawki, powiem Wam, może nie idealne, nie pozbawione wad, ale w tej cenie naprawdę bardzo ciekawy produkt. Powiem Wam, że nie spodziewałem się po tej marce aż tak pozytywnego zaskoczenia. Testowałem już produkty Tracera, niektóre bywały niezłe, ale tutaj naprawdę w stosunku jakości do ceny mamy niezły skok. Jesteście ciekawi, oglądajcie, zaczynamy. Oto słuchawki Tracer Hydra 7.1 z gamingowej serii Game Zone. Słuchawki te posiadają 50 mm przetworniki i pasmo przenoszenia od 20 Hz do 20 kHz. Oporność to 32 ohmy, a do komputera podłączamy je przewodem o długości 2 metrów zakończonym wtykiem USB. Oznacza to, że słuchawki mają własny układ dźwiękowy, czyli na każdym komputerze będą grały dokładnie tak samo. Czułość słuchawek to 116 dB. Posiadają one także mikrofon oraz podświetlenie. Dzięki praktycznemu pilotowi na kablu będziemy mogli zarządzać podstawowymi funkcjami słuchawek. Dostępne jest jednak też dedykowane oprogramowanie. Przed nami headset Tracer Hydra 7.1. Słuchawki na USB, które za chwilkę dokładnie Wam przedstawię. Zaczniemy od przewodu, moi drodzy. Zobaczcie, mamy wtyk USB, czyli słuchawki z własnym układem dźwiękowym i właśnie dźwiękiem 7.1. Przewód gruby, ale dość miękki, fajny oplot i słuchawki oczywiście jak to na USB mają diody. Już Wam to pokazuję. Cyk i się nam zaświeciły troszeczkę. Właśnie przygaszę i zobaczcie, jak to wygląda w praktyce. Świeci się zakończenie mikrofonu. Na pilocie taka lampka. Możemy mikrofon wyciszyć, wtedy gaśnie ta lampka, więc fajnie. Możemy też wyciszyć dźwięk oraz mamy głośniej, ciszej. Tak więc pilot taki duży, plastikowy, pusty, taki standardowy pilot słuchawkowy, no ale jest. Za chwilę headset obejrzymy dokładnie, ale najpierw go sobie zważymy. Dobrze, waga się już wytarowała. Wrzucam headset. Zobaczcie, 330 gramów, więc waga taka dość słuszna. Jakby nie było, już widać gołym okiem, że jest to headset masywny, duży.
Jak sobie zobaczycie, te poduchy są duże i naprawdę nieźle ten headset obejmuje uszy, przylega, natomiast nie ciśnie. Od tyłu troszkę gorzej to wygląda, ponieważ powstają niewielkie prześwity, przez co nie do końca mam tutaj dobre wygłuszenie, ale to jest też kwestia indywidualna, ponieważ zależy to od rozmiaru, kształtu głowy gracza. Tak więc jednemu może się bardziej ten headset dopasować, drugiemu graczowi może mniej. Jeśli chodzi o wielkość wnętrza, to zobaczcie, jest to około 50 mm w tej płaszczyźnie, a w górę mamy troszeczkę więcej, no jakieś 60. Tak więc te wnętrza są dość duże, zakrywają, myślę, że zakryją większość wielkości uszu. Moje wchodziły spokojnie, a głębokość, no to jak widzicie, około 18 mm, więc też są dość głębokie. Teraz patrząc po kolei, zakotwiczenie przewodu całkiem dobre, chociaż coś tutaj nam plastikowo trzeszczy niestety. Od góry pałąk, dość elastyczny. Mamy tutaj taką twardą gumę, miękka poducha tutaj. Prowadnice. No powiem Wam, że tutaj za te prowadnice naprawdę duży plus, ponieważ jak widzicie szerokie, grube i z aluminium. To już aluminium nie jest tylko plastik. No i tutaj niestety minus za to i za te błyszczące plastiki, ponieważ ja ich po prostu nie cierpię. Mamy logo Tracer, Gaming Headset, mikrofon, który nam się precyzyjnie tutaj dopasowuje, ale jest sztywny, więc samego mikrofonu nie wygniemy. Po prostu możemy go sobie opuścić lub podnieść. Słuchawki rozciągają się naprawdę mocno, na każdego powinny się dopasować. No i naprawdę te prowadnice mnie tutaj zachwyciły, ale sam headset, tak jak go dotykam, zbiera odciski palców tym błyszczącym plastikiem niestety. Szkoda, że nie ma też wersji matowej. Tutaj też mamy plastik oczywiście, ale powiem Wam, że generalnie tak jak Tracer i inne takie firmy kojarzyły mi się typowo z budżetówką, ten headset pomimo tego połysku i tych takich niby metali niektórych, to jest wykonany naprawdę nieźle. No i przechodzimy do najlepszego elementu headsetu, czyli właśnie tych padów, które są, zobaczcie, naprawdę mięciutkie, jest tego wypełnienia sporo i ta ekoskóra tutaj jest naprawdę fajna, miła w dotyku. Uszy się w tym nie pocą i we wnętrzu mamy jeszcze materiał na samym przetworniku, natomiast nie ma tu już żadnej gąbeczki. Więc jeśli chodzi typowo o samą prezentację headsetu, to by było na tyle. No dobrze, w tej chwili możecie zobaczyć, jak wygląda panel sterowania słuchawek Tracer Hydra 7.1. Mamy głośniki, główne sterowanie oraz osobno kanały lewy, prawy, następnie sample 44 lub 48 kHz, equalizer, dzięki któremu możemy tutaj sobie zmieniać ten dźwięk pod odpowiednie gatunki muzyki, gry i tak dalej. Możemy też sami swój stworzyć profil. Następnie mamy efekty środowiskowe, Mały, duży, średni pokój i takie bezużyteczne tutaj dodatkowe efekty. Następnie 7.1 Shifter, czyli możemy sobie tutaj sterować tymi głośnikami, rozmieszczać je odpowiednio. Funkcja Sing Effects oraz jeszcze Surround Max, czyli dźwięk taki już full wypas 7.1. W sekcji mikrofonu mamy też kontrolę głośności i samego mikrofonu i odsłuchu tego mikrofonu. Tak samo sample możemy przestawić, echo mikrofonu oraz te funkcje zmiany głosu i podbicie skuteczności i czułości mikrofonu. To by było na tyle proste, ale wszystko jest tutaj pod ręką, tak więc nieźle. No dobrze, w tej chwili kolejna ważna część tego testu, czyli test mikrofonu. Mikrofon na USB, więc własny układ dźwiękowy. Dobra, jest przygotowany. Ja już w tej chwili odpalam tutaj program. No dobrze, program poszedł, więc mój głos płynie już do Was nagrywany mikrofonem słuchawek Tracer Hydra 7.1. Możecie posłuchać, jaka jest siła dźwięku, jaka jest jakość tego dźwięku. Zrobimy teraz chwilę przerwy. No i mogliście posłuchać, czy jakieś szumy tła tam się pojawiają. Mamy tutaj kilka funkcji, mamy oprogramowanie, chociażby można wzmocnić ten mikrofon. W tej chwili moc mikrofonu jest podbita, podniesiona. Możecie poeksperymentować sami, jak kupicie ten headset, co można tam jeszcze zrobić, ale widzieliście to też w sekcji z oprogramowaniem tego headsetu. No i jeszcze standardowo tryb Magic Voice jest dostępny, więc słuchajcie.
Pierwszy głos to jest taki potwór, dinozaur, taka ikonka tam się pojawia. Teraz przechodzimy na drugą opcję.
Druga opcja posiada miniaturkę w postaci kaczuszki, więc głos jest taki zdrobniony. Przechodzimy na trzecią opcję.
Trzecia opcja to głos typowego twardziela. No i czas na czwartą opcję, ostatnią.
Gdzie pojawia się nam głos kobiecy. Tak możemy się pobawić głosem poprzez oprogramowanie tych właśnie słuchawek.
No dobrze, testy za nami, pora podsumować. Headset nie jest drogi, ponieważ jego cena to do 100 zł. Przynajmniej da się je kupić w plus minus w takiej cenie. Czasami w niektórych sklepach kosztują po 120-130, ale i tak nie jest to cena zaporowa. Dostajemy słuchawki, które są duże, masywne, ale za to wykonane z dość dobrych materiałów i powiem Wam, że wygodne, naprawdę wygodne, całkiem niezłe, chociaż do mojej głowy troszeczkę się nie do końca dopasowały. Jak dla mnie headset zbyt duży. Nie przepadam za aż tak wielkimi headsetami, tak masywnymi headsetami. Wolę raczej headsety średnie rozmiarowo i wagowo, więc generalnie materiały dobre, poza błyszczącymi plastikami, których nie cierpię. Całkiem dobra jakość gąbek, mięciutkie, dobrze wykonane, dobrze wygłuszające, jeśli oczywiście się do Was te słuchawki dobrze dopasują. Plusem są także metalowe prowadnice oraz mamy też taki w miarę przyzwoity mikrofon. Oczywiście słuchawki podłączane na USB, więc posiadają własny układ dźwiękowy i możemy też dźwięk tutaj odtwarzać oczywiście w trybie 7.1 albo w trybie stereo, czyli jak wolimy. Pod względem jakości dźwięku, dźwięk na USB więc naprawdę mocny, głośny, tutaj jest czym się pochwalić. Mamy też mocne basy i powiem Wam, że ogólnie całkiem dobry, całkiem przystępny dźwięk, jeśli chodzi o gry komputerowe, naprawdę świetnie. W przypadku muzyki jest przyzwoicie, nie jest rewelacyjnie, ale też nie jest tragicznie, więc generalnie headset w tej cenie dość zbalansowany i myślę, że za taką kasę, jeśli ten headset Wam się spodobał, nie ma się co za dużo zastanawiać. Ocena tutaj dla niego będzie wysoka, ponieważ poza tym, że użyto tutaj materiałów, których nie cierpię, czyli błyszczących plastików, no to nie ma za bardzo się do czego przyczepić. Tracer naprawdę też można powiedzieć, że szlifuje już nie tylko ilość sprzedawanych produktów, ale jakość sprzedawanych produktów. Widać to i myślę, że zobaczycie to też w teście kolejnego produktu od Tracera, który już u mnie jest i czeka na testy. Jeśli jesteście ciekawi, zaglądajcie na kanał regularnie. Codziennie jest nowa recenzja i na kanale jest już około 1200 filmów, więc jest w czym wybierać. A jeśli ten film Wam się spodobał, a nie subskrybujecie jeszcze mojego kanału, to kliknijcie w tej chwili proszę przycisk subskrybuj. Z góry dzięki, pozdrawiam Was, widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!